Hej, a z tej strony Eleven, to jest ponownie Don't Starve z Wiśnią. Tak, nadeszła zima i czas wybudować ścianę, mur, cokolwiek.
No hej. Trump będzie dumny.
Myślę...
Dawaj clickbait.
Nie, no weź.
Wezmę już ten kamień. Niech on będzie taki jeden.
Dobra. Ja tu tą ścianę pobuduję, bo wiem, że można zrobić potem jeszcze chociażby, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Furtkę, więc pozostawiam gdzieś tutaj wejścia. Te ściany trzeba chyba jeszcze wzmacniać, a na razie zbuduję takie zwykłe i potem będziemy wzmacniać, bo...
Bo wiadomo, na pewno musimy się czym mieć chronić, potem będziemy ogarniali trochę dalej.
O, trochę marznę. Czekaj, wezmę sobie te nauszniki od ciebie. Co zrobiłeś? My dopiero zaczynamy ogarniać to stadium gry, więc... To będzie turbo weird.
Nie za bardzo byliśmy jeszcze na takim poziomie.
No dokładnie. Myślę, że to tutaj dobuduję tak na prosto, żeby już nie budować takiej krzywej ściany. Te nauszniki mi nic nie dają, bo ich nie założyłem. Gdzie one są? Czekaj.
W pierwszej skrzyni.
Nie, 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 ja je wziąłem, ale jestem idiotą.
Co?
No nic, po prostu je schowałem. Ale ja zajebiście w tych nausznikach wyglądam i z tym kilofem. Nice!
Jest.
Dobra.
<laughs> Znalazłem drzewca. Drzewiec to w ogóle na inny teren, na inną część mapy już poszedł.
Tak, wiem. Ja dalej zamarzam.
Dalej.
Nawet z tymi nausznikami. Zrobiliśmy sobie thermal stone'y, ale...
Nie zabrałeś go.
What?
Co się stało?
Dedłem.
Ale jak?
By starvation.
Co?
Z głodu zdechłem normalnie, jestem idiotą. Czekaj, tutaj jest touchstone. On się chyba regeneruje co jakiś czas, mam nadzieję. Oby to tak było, bo widziałem go, że był zregenerowany, więc... Kurde, drugi raz zginąłem!
No nieźle.
How?
Tylko wisie się dobrze trzyma. Zresztą mam nadzieję, że się zregenerowało.
To chyba już tak nie działa.
Już nie?
Nie. O kurwa.
A co potrzebuję, żeby cię postawić na nogi?
Musisz uzbierać Spider Glands, żeby mnie ożywić. I coś tam jeszcze.
Będzie bardzo ciężko.
Wiem. O, pingwiny, mogę je jakoś opętać? Mogę, patrz, jak wyjeżdża. Patrz, jak jedzie z tego. Wii! Nie, nie wiem.
Możesz na przykład w gówno wchodzić <laughs> w postaci ducha.
Mogę być gównem.
Ono się potem tak przesuwa i tak skacze.
Cześć! Jak tam twoje sanity? <laughs>
I tak spada, czy jesteś blisko, czy nie.
Aha. O nie, to najgorzej.
Dobra, to ja ogarniam tutaj wyprawę, żeby jakoś żyć.
Dobrze, to ja ci będę towarzyszył. Śnieg pada! Jak uroczo.
Śnieg.
Jakim cudem ja mogłem zdechnąć z głodu? Boże, jakie to jest głupie. Zajął się budowaniem muru i patrzył, czy wszystko jest równo. Zdechł z głodu. No po prostu żal, żenada i chłam.
Dobra, w jakiej zakładce jest to i jak to się nazywa, żebym potem wiedział?
Zakładka Survival. Przetrwanie, obviously.
I jak to się nazywa?
Telltale Heart. Jak Telltale Games.
Dobra, już mam. Niestety muszę przeczekać po prostu. Więc będzie tutaj małe pewnie cięcie. <laughs>
Zaraz, zaraz, czekaj, czekaj, czekaj. Masz już Spider Glance?
No właśnie idę po nie. Tylko tego mi brakuje, nie?
A, jest noc.
Przecież nie będę szedł teraz jak w ciągu dnia.
Dobra, spoko. Poczekam, mam czas. Ło, za dużo ich!
Dobra, to będę stał tutaj, to odganię tamto.
Tak. Już załatwione.
A i paluszki, paluszki tutaj sobie robię. No nie.
To jest żenada i chuj. Jak ja mogłem zginąć?
Wiesz, raz mi to tak sanity spada, że jest po prostu poezja.
Wiem.
Ale ja mam pomysł, ja nie będę je bił, ja będę je łapał do pułapek.
Pająki?
Tak, można.
Pająki do pułapek?
Tak, i jak się je wyjmuje, to wypada staw. No, że chyba nie wypada wtedy to, co trzeba, no to trochę inna sprawa.
Ja nie myślałem, żeby nawet łapać do pająki do pułapek poza królikami cokolwiek, że tak powiem. Czuję się taki bezużyteczny.
I dobrze.
Kurwo!
Muszę zebrać, bo jednak ten, ja będę robił tam jeszcze przejściową. O, zamarzło.
Będę robił tam przejściową ten, nie? Bazę. I potrzebuję tego w cholerę.
Grzeje ci ten kamień dupę?
Grzeje, grzeje. I mam jeszcze ten. Królicze nauszniki. To mi daje jeszcze swoje.
Widzę.
A, trzymajcie ludzie kciuki. Bo inaczej będzie koniec serii i potem będzie sezon 2 za 2. <laughs> Tak będzie.
To jest żenada ich.
Chyba po tej stronie.
Ekscytujące życie martwego. No po prostu. Czuję się tak...
Fascynujące.
Tak... Niezręcznie!
Dobra, tam na dole są pająki. Tam. Będzie tak najszybciej. Tak jak ja robię.
Jeszcze widziałem, że pająki były tam bliżej nas, ale poszedłeś w to najdalsze miejsce z tego, co widzę.
Bo ja tylko wiedziałem, że tutaj są.
Aha. To zmienia postać rzeczy.
Poza tym tutaj są świnki. I one się czasem jeszcze napieprzają dodatkowo z nimi.
Gówno! Mogę? Jeee, byłem kupą na chwilę. Patrz, poskoczyła kupcia. Hops. Nie no, gówno, a nie.
Chodźcie, chodźcie.
Nieważne.
Chodź, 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 chodź się. Fuck.
Czekajcie, czekaj, ja im może coś zrobię, mogę to nawiedzić?
O nie!
O, wy... <laughs>
Nie wszystkich naraz.
Przepraszam. Czy mogę nawiedzić tego pająka?
O nie. Zepsułeś mi, ja tam się staram to wydobyć. Teraz będą mnie gonić, muszę uciekać. Dzięki, dzięki, <laughs> Eleven. Gonią mnie dalej?
O kurwa! Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Nic! To samo się tak, ja nic.
Gadaj.
Generalnie wiesz... Pająków jest dość sporo, prawda?
No.
Coś musiało je zrodzić.
Aha, pojawił się ta mamusia.
Królowa.
Przez ciebie?
Nie.
Cholera, nie udało mi się go zabić. Zanim przyszła obstawa. Fuck.
Czekaj, mogę te pułapki poruszyć? Spróbuję jedną. Ale one się ruszają w losowe miejsca.
Ruszasz się w złą stronę. Czekaj, bo czytam o tym, jak jestem duchem, czy mogę coś zrobić.
No okej.
Nama, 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 ghost! Czekaj, zobaczę, czy mogę ją opętać.
Nie, był. Ale wiesz, co jest dobre?
Chyba jej to nic nie daje.
Tentacle Heart mogę zrobić, znaczy Telltale Heart mogę zrobić bez Science Machine. Czyli jak zdobędę ten, to mogę cię od razu wskrzesić. Tylko gdzie ty jesteś?
Ja jestem tam, gdzie postawiłeś te pułapki.
Dobra. Jesteś tam daleko.
Ty, jeżeli... Wyczytałem, że jeżeli ja będę... Te pająki, które ja, że tak powiem, przejmę, to zawsze jak padną, wyrzucą Spider Glands. Mają 100% szans.
Uuu. Więc forma ducha jest jednak przydatna. Dobra, jesteś przydatniejszy.
Tak!
<laughs> Czuj się przydatniejszy, Eleven. I nie umieraj!
Namioty! Spanie w namiotach oddaje najwięcej sanity.
A jak się robi namioty?
O! Resurrecting a Ghost Player oddaje 80% sanity.
Tylko czy to działa na multi? Bo to chyba działa głównie na ten.
Stary, ożywianie gracza.
Aha, Sanity poprawia.
Tak.
Ale namiot też będzie trzeba zrobić.
Namiot jest z 6 pajęczynek, 4 patyków i 3 linek.
Będziemy musieli się bawić tymi pająkami. Będziemy musieli zacząć.
Tak. Trzeba będzie. Ja je tutaj poopętuję, żeby wyrzuciły Spider Glands na pewno.
I idę tam na dół. Uuu, poszłoby to szybciej, gdybyś ich nie opętał.
Ej, one się schowały, czekaj. One się schowały w tym. W kokonie. Tylko teraz jest królowa pająków, która tego pilnuje. Spróbuję to odsunąć.
Mhm, odsuwaj tamto. Mam.
Okej. Czy dwa pająki do siebie biegną, może zdobyć Spider Glands.
Mam już.
Okej. Easy.
Chodź do mnie.
Dobra, lecę.
Tylko chyba muszę jedną rzecz wyrzucić.
O, świnka z nimi walczy, jak uroczo.
To wyrzucę.
Uważaj, Chestera będą... A nie.
Chodź, chodź tutaj, chodź tutaj.
Co?
I no i give. Uuu. Dobra, przyjacielu, chodź, wracamy.
Fęk, dzięki.
Wracamy, wracamy.
Uciekamy. Tylko wiesz, że ja nie mam nic. Nie mam hitstone'a, nie mam czegokolwiek. Zamarznę. Mam daleko? Ło, mam bardzo daleko.
Dobra, to chodź. Jak będzie za bardzo, to mów, to będę robił ten.
Idziemy.
Żeby się ten
O, hello.
ocieplić.
W sensie?
No w sensie, że mogę po prostu tymczasowe ten ogniska zrobić, tak?
A, okej. Czekaj, bo ja teraz mam dziwny wskaźnik tego zdrowia. Mam niby 50, ale jest jakaś część szara taka. Dziwna.
Że nie możesz mieć już więcej. Jeżeli to odejmujesz na stałe. W ten sposób. Chodź do góry. Permanentnie ci to odejmuje.
Fuck, dobra. Dobrze wiedzieć. Zamarzam, zamarzam, zamarzam.
Dlatego się nie...
Tak hardo.
Dobra, to masz.
Uff.
Upuść.
Nie, dobra, jest dobrze. Odmarzam już, odmarzłem. Zbieraj, tu uciekamy.
Ty!
Uciekamy, bierz to.
O nie!
<laughs> Zaraz ci to dam.
O nie! O nie!
Chodź tu, czekaj, masz.
Nie, nie, nie. Bierz, bierz to! Tobie się najbardziej przyda.
Okej.
Nie mam nauszniki jeszcze.
Jakie zło.
Jakiś mors tam wyskoczył. Co to miało być?
Mors? To był zamrożony chyba ten.
I mors.
Zamarznięty... Jak na moje to był zamarznięty ten, pies.
Były zamarznięte psy i mors.
Wilk, cokolwiek.
Dobra.
Okej, teraz szybciej biegam, świetnie.
Dobra, to leć i ogarnij.
Dobra. Namiot trzeba zrobić koniecznie, bo to jak odradza tyle sanity to.
Poleciałeś tam do góry niepotrzebnie.
Jak to nie?
A, dobra, tutaj. Dobra, jest spoko. To ja już tutaj zacznę rozpalać. A, już rozpaliłeś, dobra, spoko.
Tak.
Uuu. Te emocje.
Da fuck w ogóle.
I patrz, co robisz. Są przerwy, no przecież robi się ten przerwy obiadowe podczas pracy.
Co robię? Siedź cicho! Ja dopiero zacząłem! Ten kamień też tutaj upuszczę. Muszę moje sanity jakoś zrekonstruować, bo siada. Zdrowie jeszcze nie jest źle. Mam 37, czemu? Mam mniej niż miałem. Od zamarzania chyba.
Ja, ale to sobie zaraz podniesiesz, nie? Te nauszniki.
Tak.
A gdzie to jest, te itemy?
No, tam gdzie umarłeś. Tu. Tu masz. Nic nie zbierałem, nic.
Aha. Dobra, myślałem, że je zebrałeś. No i teraz tu będzie ten siedział na chama.
Wilki jeszcze.
Dlatego buduję ściany.
Nie zdążymy.
Siedź cicho.
Gdzie jest moja włócznia? Kaj ona jest? Kaj ona jest? Nie mam włóczni. Nie mam jak zrobić włóczni.
Mogę ci dać moją. Łap. Czekaj.
Tylko ja mam połowę życia, nie?
Ja mam mniej, ja mam 37. Buduję tą ścianę na chama. Wow, a to moje sanity już mnie bije. Czekaj, okej. Okej, czyli jest aż tak źle. Tu był gotowany grzybek.
Nie.
O nie.
Dalej? Już się nie bije, dobra, jest spoko. Musimy ogarnąć to, jak to się robi. Dobra, to dawaj mi ten włócznię, dawaj. A nie, mam włócznię.
Co to jest? To jest żarcie? O nie!
No to chyba koniec serii. <laughs> Chyba. <laughs> Dobra, biję, biję. Może przetrwam.
Wiśnie masz teraz swoje one man show.
<laughs> Nie przeżyję tego. Bo nie mogę uciec daleko. Mam 1 HP. Gdzieś tak na oko. <laughs> O nie! Mam. <laughs> To nie pomaga. No hej.
Mówiłem. Czyżbyś nie żył? O, jak słodko! To teraz czekaj.
Sezon drugi incoming.
Wake me up inside!
Więc udało się na 24 dni. Trzeba zapamiętać, w ciągu 24 dnia także nas atakują.
Myślę, że jest jakaś losowość w tym, wiesz? Oni nie zawsze atakują tak samo.
Musimy zacząć wcześniej ogarniać te pająki, żeby się potem podnosić.
Tak, ale dobra, ogarnęliśmy cokolwiek, trzeba wcześniej zbudować mur!
Musimy wcześniej chodzić. Jest.
Trzeba wcześniej zbudować namiot, trzeba wcześniej suszyć mięso, trzeba wcześniej zbierać żarcie, a nie gubić się.
Ale to zaczynamy jako drugi sezon, czy lecimy dalej z odcinkami?
Także... No jak lecimy dalej? Nie wiem, może zrobimy drugi, no. Nie wiem.
Okej, to drugi sezon.
Zobaczymy, nie wiem, zobaczymy. Ja na chwilę obecną nic nie wiem, co będzie, to będzie. Zobaczycie u Wiśni najwyżej.
Dobra, to trzymajcie się, ludziska.
Trzymajcie się, na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.